Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w już ostatniej części filmu, w którym opowiadam Wam o mojej kolekcji koni magicznych. Ta część będzie na pewno najdłuższa z tych wszystkich, które widzieliście, bo jest tutaj najwięcej koni. I tutaj między innymi znajdą się jedna z pierwszych koni magicznych, które miałam w swojej kolekcji. Także bez dalszych wstępów zaczynamy. Na początek pokażę Wam mojego pierwszego konia, jakiego miałam ze Schleich Bayala, a był to ten oto jednorożec z roku dwa tysiące dziewiątego. On nazywa się Ono, jak pewnie wiecie ze serialu, jest on królem leśnych jednorożców. O, i tak właśnie wygląda, jak widzicie, ma taki tatuaż z liści, który jest pokryty brokatem różnokolorowym, głównie srebrnym, ale też się przebijają inne iskierki. O, tak samo z drugiej strony. Róg ma już trochę zdarty, jak widzicie, na czubku, ale ma ogólnie bardzo długi róg i taki, no, raczej zwyczajny. Grzywa i ogon są w takim, no, beżowym kolorze z brokatem w zielonym kolorze tym razem. Bardzo ładnie się mieni. Na kopytach też ma taki brokat i na szczotkach pęcinowych. No i ma bardzo ładne rybie oczy. Gdzie niebieskie. O, ogólnie bardzo podoba mi się ten konik. Jest śliczny, jak widzicie, jest tak staje dęba. Naprawdę jest bardzo ładny. Teraz pora na jego córkę, czyli Roxy. Jest to oczywiście ta młodsza jej wersja. Jest to źrebaczek z roku dwa tysiące też dziewiątego. Schleich Bayala oczywiście. Gdzie tak jak ojciec jest praktycznie takiego samego koloru jak tata. Tylko że tutaj oprócz liści ma jeszcze tego motylka fioletowego. Z drugiej strony akurat nie ma już tego obrazka, ale jest to bardzo ładne.
Z tej serii tych jednorożców jeszcze była bodajże klacz, ale ja akurat jej nie mam. Ups. Tak. Ja akurat nie mam tej klaczy z tej serii. Mam tylko ogiera i źrebaka. Ale no i tak uważam, że ona jest naprawdę ładna. Właśnie ta seria tych właśnie leśnych jednorożców. Także tak. No i teraz... Tak, to mi się przy okazji jeden koń przewrócił. Teraz pora na dorosłą wersję Roxy, czyli jest to zestaw z roku dwa tysiące osiemnastego Schleich Bejala. I tutaj jest wróżka, która nazywa się Chryzantema. Na pewno gdzieś tutaj wam się pojawi, jak wcześniej ta wróżka się nazywała, ponieważ zapomniałam. Także na pewno gdzieś tutaj teraz wam wyskoczy jakiś napis z wcześniejszym imieniem tej wróżki. Ale może na chwilę ją zdejmę, żeby wam pokazać, jak wygląda właśnie ta dorosła wersja Roxy. Wybrałam ją jako właśnie jej dorosłą wersję, bo co prawda, mimo że jest trochę inna, no to bardzo ją przypomina, w szczególności pod względem koloru sierści oraz grzywy i ogona. Tylko że w dorosłej wersji, jak widzicie, ma tutaj takie fioletowe końcówki, no może nawet pasemka. Ma też takie różne leśne dodatki, czyli między innymi tutaj na głowie ma taką, takie liście z owocami. Siodło też jest w liściastym klimacie. Tutaj na ogonie też ma takie coś. No i oczywiście na nogach. Bardzo fajnie to wygląda i uważam, że bardzo, uważam, że do niej pasuje. Tutaj ma też piękne rzęsy, bardzo ładny różowy róg. I ona jest naprawdę śliczna. Jest to jeden z ładniejszych zestawów, także naprawdę wam go polecam. A jeżeli chodzi o yy, wróżkę, tak jak wcześniej mówiłam, ona nazywa się u mnie Chryzantema. Jakby co, to imię wymyśliła moja przyjaciółka Asia, którą możecie kojarzyć z wielu moich filmów, jako drugi głos. No, jak widzicie, ta wróżka jest w takich kolorach yy, niebiesko-żółtych, które bardzo mi się podobają. Bardzo ładnie wygląda. Gdzie w ręku trzyma stokrotki. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to są, że to są stokrotki. No, ma bardzo ładne skrzydła z srebrnym brokatem. Też bardzo fajny strój, włosy. Twarz też ma bardzo fajnie zrobioną. Że naprawdę uważam, że jest naprawdę bardzo ładnie zrobiona ta wróżka. I, i uważam, że idealnie pasuje do tego jednorożca. Jest naprawdę piękny, także naprawdę wam go polecam. Między innymi możecie go znaleźć na stronie figurki świata kropka p l. Myślę, że zostawię wam linka w opisie do tej strony.
Rana y, brata Roxy, którym jest Onchao. Teraz pokazuję Wam jego młodszą wersję. A jest to źrebaczek z roku dwa tysiące piętnastego, Schleich Bejala. Jest to ta kolekcja y, jednorożców magii, jednorożców tęczowych. Tak wygląda. Ma przepiękną grzywę i ogon w kolorach tęczy. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Tak samo tutaj ma taką podkowę z tęczowymi kryształkami. Śliczne. No, na grzywie i ogonie też ma taką... Mam srebrny brokat. To jest przesłodki ten źrebaczek i bardzo śliczny. Najbardziej właśnie podobają mi się te kolory. No. A teraz dorosła wersja Onchao to też ogier z roku dwa tysiące piętnastego Schleich Bejala. Jak pewnie wiecie, ten, ten koń to był... To jest ogólnie syn Trenton, czyli brat y, mamy Roxy i Onchao. Ale odkąd właśnie wszystkie y, źrebaki weszły w wiek dorosły, no to stwierdziłam, że, że właśnie ten ogier to będzie dorosła wersja Onchao, bo uważam, że idealnie do niego pasuje. Ja też ma taką piękną grzywę i ogon w tęczowych kolorach z srebrnym brokatem. Też ma tą podkowę i bardzo ładny, długi róg. O, jest naprawdę przepiękny i mega dostojny. Bardzo podoba mi się ta jego poza. On tu na kopytach też ma ten brokat, jak widzicie, przy szczotkach pęcinowych. Prawda, jest śliczny. Chociaż zauważyłam, że ostatnio on zaczynał mi, on zaczął mi się trochę przewracać. Nie wiem dlaczego, ale cóż, tak niestety się stało. No i teraz właśnie przechodzimy do mamy Roxy i Onchao, a jest to Rainbow, klacz z roku dwa tysiące piętnastego Schleich Bejala. Tak jak widzicie też to jest ta wersja tęczowa. No i tutaj oczywiście ma tą wspaniałą grzywę i ogon z tęczowym, tęczowymi końcówkami i srebrnym brokatem, tą podkowę i bardzo ładny też długi róg. Trochę już niestety obdarty, ale trochę już mam te konie, niestety tak się dzieje. Ale ona też jest naprawdę prześliczna. Jeżeli chodzi o tą kolekcję właśnie tęczowych jednorożców, to właśnie klacz najbardziej mi się podoba.
Też jest bardzo fotogeniczna, idealnie nadaje się do zdjęć, naprawdę jest prześliczna. Także tą, tą rodzinkę tęczowych jedyno-, jednorożców też bardzo Wam polecam. No i teraz przechodzimy do kolejnej rodzinki. Pierwszy jest ogier z roku dwa tysiące osiemnastego. On nazywa się Angel. I jest naprawdę prześliczny, ma takie piękne niebieskie skrzydła z bardzo dużą ilością detali. Gdzie też ma brokat, bo trochę go widać. Nie wiem, czy zobaczycie te wszystkie detale, naprawdę są piękne te skrzydła. Gdzie można je trochę rozłączyć, ale nie aż tak bardzo. No. Na grzywie i ogonie też ma brokat, ale tym razem zielony. On tutaj na nogach też ma takie jakby jakieś ozdóbki. Tutaj też ma taką ozdobę, jeszcze do tego kryształki. Naprawdę jest bardzo ładny. Tak w ogóle to zanim go kupiłam, to jak go po raz pierwszy zobaczyłam na zdjęciach, to myślałam, że to jest klacz, bo tak wygląda z twarzy, z pyska. Tak jego pysk wygląda bardziej jak na klacz, ale potem się okazało, że jest to ogier. Zresztą bardzo piękny. Teraz pora na jego córkę. W tym odcinku pokażę Wam tylko tą wersję, y, młodszą, bo oczywiście tą dorosłą wersję możecie zobaczyć w poprzedniej części. Także zostawię Wam linka. Nawet że znajdziecie, y, go na końcu tego filmu w karcie. A jest to oczywiście Kiara, źrebaczek z roku dwa tysiące osiemnastego. I też ma takie same piękne skrzydła jak ojciec, tymi detalami, tu też brokat, ale śliczne są te skrzydła. Chyba jedna z ładniejszych. No i jak widzicie, jest to alikorn. Tutaj też ma taką ozdobę z kwiatkami. Tutaj jest śliczny ten źrebaczek. Jeden z ładniejszych, także naprawdę Wam go polecam. A teraz pora na mamę Kiary, którą jest Annabelle. Klacz również z roku dwa tysiące osiemnastego, Schleich by Jala. I ta klacz jest naprawdę prześliczna, jedna z ładniejszych, jakie wyszły w Schleich by Jala. Ma piękną grzywę i ogon, tutaj ma warkoczyk. O, tutaj też ma taką jakby wstążkę z różami. Widzicie? O, tutaj też ma takie bardzo ładne kwiatki. Tutaj na głowie to mamy taką ala koronę, bym powiedziała. Róg też jest bardzo ładny. Trochę inny, I to właśnie też jest fajne. Ma też taki naszyjnik. O, naprawdę jest prześliczna. O, tutaj też ma kryształki. Także jeżeli chcecie mieć jakąś klacz Schleich Bayala, no to naprawdę Wam ją polecam, bo jest przepiękna. O. A teraz kolejna rodzinka to morskie konie. I pierwszy jest, jest to ogier z roku dwa tysiące osiemnastego, też ze Schleicha Bayala. I on nazywa się Ekwador. Jest naprawdę przepiękny, najbardziej podoba mi się ta grzywa i ogon. No, jest tutaj połączenie przepięknego turkusu z takim zwykłym niebieskim i fioletem. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Jest srebrny brokat i taka oto muszelka z kryształkami. O, też taki róg. Naprawdę jest przepiękny ten ogier. Co prawda może pysk nie ma najładniejszy. Nie ma najład-, nie ma najładniejszego pyska, ale sam model jest naprawdę przepiękny. Ok, teraz pora na córkę Ekwadora, którą jest Sugar. Jest to oczywiście jej młodsza wersja. Jest, jest to również rybaczek z roku dwa tysiące osiemnastego i też jest naprawdę prześliczny. Bo jak widzicie, mam tutaj też w grzywie i ogonie piękne połączenie kolorów turkusu, tego właśnie niebieskiego i różu. To super wygląda. Jeszcze na ogonie do tego widać. Na grzywie trochę też, ale na ogo-, na ogonie lepiej to zobaczyć, że tutaj, wiadomo, może tego nie widzicie, ale tutaj mniej więcej też jest taki fiolet. No, też tutaj widzicie, jest ta muszelka, gdzie ta cała rodzinka też ma tutaj fakturę sierści, co jest naprawdę fajne. Bo niewiele koni ma fakturę sierści, nie wszystkie. To naprawdę też nadaje charakteru i śliczny jest ten źrebaczek. No i teraz oczywiście dorosła wersja Sugar oraz mama. Wcześniej mama Sugar, teraz oczywiście dorosła wersja. Bo wiecie, jak, jak nie mam odpowiedniego konia, którego mogłabym kupić na dorosłą wersję, no to po prostu wybieram tego, który, którego już mam. I to jest właśnie kolejny z takich koni. Jest to klacz z roku dwa tysiące osiemnastego, też Schleich Bayala, gdzie też ma te przepiękne kolory w grzywie i ogonie. Tutaj widzicie jest róż, fiolet, niebieski, taki turkus, nawet morski kolor i piękny brokat. Uważam, że ta klacz z tej rodzinki jest najładniejsza.
Ta muszelka. Naprawdę, jeżeli chcecie mieć jakąś rodzinkę, yy, albo ogólnie jakąś rodzinkę z Schleich Bella, no to tą, te morskie konie też Wam bardzo polecam, bo są przepiękne. No. A jeżeli chodzi o matkę Sugar, to ona nazywa się Malezja. Także tak. I teraz pora na zestawy z tej serii morskiej. Pierwszy to jest zestaw z roku dwa tysiące osiemnastego. Jest to koń morski razem z syreną Gabriellą. Ja tej akurat syrenie nie zmieniałam imienia. A jeżeli chodzi o ogiera, to on nazywa się Aquarel. Dopóki nie dowiedziałam się, że to jest ogier, no to myślałam, że to jest klacz. Ale dopiero potem sobie pomyślałam, że to chyba jednak jest ogier, jak go kupiłam. Co prawda jego dostałam na święta, ale wiecie, jak go zobaczyłam, no to jednak stwierdziłam, że jest to ogier. Ma taką piękną grzywę i ogon w morskim kolorze. Też trochę brokatu srebrnego. Też ma srebrne kopyta. Bardzo ładne. Takie siodełko. Naprawdę jest piękny ten ogier. Gdzie też ma taką muszelkę. No, pięknie wygląda. A jeżeli chodzi o syrenę, to ona się ma ruchomą jedną rękę i trzyma taką chyba muszelkę czy coś w tym stylu. Ona też jest bardzo ładnie wykonana. Taki oto ogon fioletowy. Tutaj jest, też ma taki sreb, trochę srebrnego, a na dole, jak widzicie, róż i piękny srebrny brokat. Włosy, ale bardzo ładnie wykonana jest ta syrena i uważam, że idealnie pasuje do tego konia. Naprawdę Wam go polecam. I już ostatni tego typu zestaw, jaki mam z tej serii morskiej, to jest to również zestaw z roku dwa tysiące osiemnastego, Schleich Bella. Jest to, jak widzicie, konik morski, który to jest, ona się chyba nazywa Arizona, jeżeli dobrze pamiętam. A jeżeli chodzi o syreny, to ona nazywa się Isa-, Isabella. Tak? Jeżeli chodzi o samego konika morskiego, i widzicie, on jest w takim fioletowym kolorze, takim jakby liliowym. Ma piękne oczy w takim kolorze morskim. Róg.
Grzywę z srebrnym brokatem. O, i takie oto płetwy, możemy powiedzieć, siodełko. A jeżeli chodzi o syrenę, to ona wygląda tak, jest naprawdę piękna, bardzo mi się podoba. Taki ogon w pięknym morskim kolorze, trochę z żółtym, i brokat, a w ręce trzyma taką jakby różdżkę z muszelką. To bardzo fajnie to wygląda. I uważam, że idealnie się ze sobą prezentują. I teraz pora na ostatnią rodzinkę koni, którą chciałabym Wam pokazać. A jest to rodzinka koni księżycowych. I pierwsza z nich to kolejny zestaw, tym razem z roku o, dwa tysiące piętnastego. Jednorożec nazywa się Nevada, a wróżka to Lunaja. Jednorożec wygląda tak, też jest bardzo ładny. Tutaj jak widzicie ma taki nietypowy róg i pod nim jest taki księżyc. O, grzywa i ogon też takie srebrne, zawiązane w taki, taką niecodzienną fryzurę, nawet nie wiem jak ją nazwać, ale takie wiecie, warkoczyki czy coś w tym stylu, nawet nie wiem jak to nazwać. Tak, takie oto siodło. Chodzi o wróżkę, to ona też jest naprawdę prześliczna, bardzo podobają mi się te skrzydła. Ci niebieskie ze złotymi księżycami. Tutaj będzie to widać lepiej. Czyli są tutaj księżyce oraz jakieś inne kreski. Gdzie ona trzyma w ręku taki, takie oto lusterko księżycowe. I też jest naprawdę bardzo ładnie wykonana ta wróżka. I idealnie się zgrywa z tym jednorożcem. Będę Wam polecam ten zestaw. Teraz kolejny koń to Pegas z roku dwa tysiące dziewiątego, Schleich Bella. I on nazywa się Moon. Jest on y, królem y, księżycowych jednorożców oraz tych gwiezdnych. Ogólnie chodzi o wszystkie jednorożce i pegazy, które mieszkają na Księżycu. Się wcześniej mieszkały albo jeszcze mieszkają w Układzie Słonecznym albo ogólnie w kosmosie. Także tak.
On też jest naprawdę prześliczny. Tutaj widzicie, ma takie słońce. Tutaj też ma takie słońce. Ma takie bardzo ładne skrzydła. Też bardzo detaliczne. Gdzie tak złożone. On naprawdę jest prześliczny. Też ma rybie oczy. O. Była jeszcze jedna wersja tego modelu, przynajmniej widziałam na zdjęciach, że druga wersja była taka, że skrzydła były tutaj były zwrócone w drugą stronę, tak jakby. Nie w tą, tylko w drugą. Ale uważam, że ten jest naprawdę przepiękny i raczej nie chciałabym mieć tego drugiego. Ten uważam, że jest o wiele ładniejszy. No i teraz pora na jego córkę, czyli młodszą wersję Nefri. Jest to źrebaczek z roku dwa tysiące siedemnastego, Schleichbala. Ja też jestem prześliczny, jeden chyba z ładniejszych pegazów, takich małych, jakie wyszły. Też ma przepiękne skrzydła. O, takie piękne detali, detale. I piękne połączenie kolorów, jak widzicie, białego. I to jest chyba taki niebieski i chyba fiolet. Fiolet połą-, niebieski połączony z fioletem, można by tak powiedzieć. No i tutaj widzicie, ma taki mały obrazek. Tutaj jest księżyc i taka gwiazda, jakby i jakieś mniejsze gwiazdki. Też to bardzo fajnie wygląda. No, także tak. No i teraz wcześniej matka Nefri, a teraz dorosła wersja Nefri, czyli klacz z roku też dwa tysiące siedemnastego. Jakby co, to mama Nefri nazywała się Sparkle. Mówię w czasie przeszłym, ponieważ teraz aktualnie nie używam tej figurki już jako matkę, tylko jako właśnie dorosłą wersję Nefri. Gdzie tak wygląda praktycznie identycznie jak w dzieciństwie, tylko trochę jej się zmienił kształt pyska. Moim zdaniem ten pysk mogliby bardziej dopracować, bo nie za bardzo mi się podoba. Ale sam model też jest naprawdę przepiękny, zwłaszcza te skrzydła. Jak wiecie, zawsze zwracam uwagę na takie detale. Jak widzę dużo detali, no to po prostu jestem zakochana. Gdzie tutaj też jest taki rysuneczek z księżycem i gwiazdkami. O, naprawdę piękny model. Także tą kolekcję koni, czy tych pegazów księżycowych też Wam bardzo polecam, bo są przepiękne. Teraz dwa ostatnie modele.
Tym razem z firmy SafariLTD. I pierwszy z nich to młodsza wersja brata Nefri, którą jest Shine. Źrebaczek właśnie z firmy SafariLTD z roku dwa tysiące siedemnastego. Dzisiaj on jest w takim pięknym, perłowym kolorze. Nie jest biały, tylko trochę się mieni. Tego w ogóle nie było widać na zdjęciu. Więc jak go kupowałam, no to nie wiedziałam, że będzie tak wyglądał. Ale uważam, że to dodaje, dodaje mu to takiego uroku. I skrzydła też ma naprawdę bardzo ładne. Jest w takim podobnym wariancie jak magiczna wersja Brylanta. Tylko że jest to oczywiście źrebak i jest biały. O, też ma takie brązowe oczy, bardzo ładne. No, także taki źrebaczek. Też bardzo Wam go polecam. No i ostatni model to dorosła wersja Shine'a, czyli biała wersja mrocznego Pegaza z SafariLTD z roku dwa tysiące siódmego. Jak wiecie, mam też właśnie karą wersję, która jest, którą pokazywałam Wam w poprzedniej części tego filmu. A ten wygląda tak. Może nie jest najlepszy, ale ten też bardzo mi się podoba. W białej wersji ten pysk wygląda troszeczkę inaczej i nie za bardzo mi się podoba. Ale sam model jest całkiem spoko i uważam, że idealnie pasuje jako dorosła wersja Shine'a. No, także tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli on Wam się spodobał, no to zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz subskrybujcie mój kanał i klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, które pojawiają się w każdy, każdą środę i piątek. A jeżeli Was interesuje tematyka gier komputerowych, to zapraszam Was serdecznie na mój drugi kanał, do którego link jest podany w opisie tego filmu. Proszę, żebyście tam zaglądali i subskrybowali tam ten kanał, bo chcę go rozwijać wyżej. No, także tak. To by było jeszcze na tyle. Jeżeli chodzi o kolejne filmy, no to sami zobaczycie, co będzie dalej. Może nie będę Wam mówić, ale mam nadzieję, że kolejny film, który opublikuję na moim kanale, Wam się spodoba. Bo będzie to coś, czego już dawno nie było, a wiem, że pewnie się za tym stęskniliście. Że do zobaczenia.